W naszym cyklu Wacom dla każdego zaprezentowaliśmy już, jak bogata jest oferta graficznych tabletów piórkowych. W kolejnych odcinkach przedstawiliśmy, jaka jest zawartość pudełek, a także jak zainstalować sterowniki oraz skonfigurować tablety Bamboo, Intuos, Intuos Pro, Cintiq i Mobile Studio Pro.
Dzisiaj bardzo wiele osób pracuje na komputerach przenośnych, popularnie zwanych laptopami, ale doskonale każdy, kto pracował z kolorem, z tam gdzie trzeba precyzyjnie oddać ten kolor, wie, że laptop nie jest to najlepsze urządzenie do tego, żeby odwzorowywać i przygotowywać rzeczy czy do publikacji, czy do druku. Dlatego też często pojawia się opcja pod tytułem pracujmy na drugim monitorze. Zestaw, na którym będę Wam pokazywał całą konfigurację, w tej chwili składa się z komputera. To jest konkretnie Mac, ale tak naprawdę nie ma znaczenia to, czy to jest system Windows czy Mac. Wszystko odbywa się analogicznie i poza grafiką okna się niczym nie różnią, te, których ja będę to wszystko Wam pokazywał. Do tego komputera podpięty jest monitor, to jest monitor E I S O z serii Color Age C S dwadzieścia cztery dwadzieścia. Mam, tak jak wspomniałem, Intuosa, tego małego, i to wszystko jest wpięte odpowiednią ilością przewodów i tutaj warto, abyście też widzieli, co jest dokładnie. Monitor oczywiście jest wpięty do zasilania, to jest przewód zasilający. Jest kabel, czy tam przewód, w zależności od tego, jakiego słowa używacie, do przekazywania sygnału wideo, czyli w moim przypadku jest to DisplayPort, ale oczywiście to może być H D M I. To są te dwa najczęściej teraz spotykane. No i jeszcze jedna rzecz, mianowicie monitor z komputerem jest podpięty tutaj oczywiście przewodem U S B. Ma to znaczenie oczywiście przy zarządzaniu kolorem, ale tak naprawdę ja wykorzystuję tutaj rozgałęziacz U S B, czyli hub U S B, który znajduje się w monitorze i tam podpięty jest akurat tablet, czyli nie bezpośrednio do komputera, tylko do monitora. Tam zresztą można też podpiąć inne urządzenia, które łączą się portem U S B. Dzisiaj w komputerach przenośnych jest coraz mniej gniazdek, w związku z czym taki monitor może być całkiem fajnym centrum do tego, żeby tam powtykać te wszystkie błąkające się przewody. No i tak wygląda cały ten zestaw, więc bierzmy się do pracy. Po uruchomieniu sterownika tabletu Wacom, w przypadku akurat Intuosa sterownik wygląda odrobinę inaczej na przykład niż przy Intuosach Pro. Wyświetlają nam się opcje, takie tutaj przyciski wirtualne, tablet, pióro i mamy coś takiego jak mapowanie. Klikamy sobie mapowanie i tutaj właśnie szukamy tego, co możemy zrobić, żeby ustawić właśnie pracę z dwoma monitorami. Mamy monitor lewy i monitor prawy. W przypadku pracy z laptopem może się pojawić to, na co chciałbym w tej chwili właśnie zwrócić uwagę, że tutaj w czasie tego mapowania, tu mamy jakby podgląd rzeczywisty pulpitów, które się nam wyświetlają normalnie na tych monitorach. Jeden jest mniejszy, drugi jest większy. To może stanowić pewien problem podczas używania, albo może nawet nie tyle problem, co niedogodność, na co zwrócę uwagę, ale tu proszę zwrócić uwagę, jest to związane po prostu z rozdzielczością samych monitorów. I teraz tak, proszę zwrócić uwagę, mam do wyboru tryb pióro, oczywiście wybieram pracę piórkiem, obszar ekranu mamy. Monitor jeden, monitor dwa, obszar i pełny. Klikamy tutaj pełny. I teraz co się stało? No stało się to, że tablet został wirtualnie jakby podzielony na dwie części, czyli tutaj na środku, tu gdzie właśnie w tej chwili pokazuję piórkiem, przebiega y, granica. Może nie dosłownie na, na środku, bo tu jednak ta granica jest lekko po lewej stronie. I lewa część tabletu odpowiada za monitor. Proszę zwrócić uwagę na kursor, który w tej chwili tak ruszam sobie. I w pewnym momencie kursor przychodzi na drugi monitor i widać, że on tutaj jest. I mogę sobie nim tutaj swobodnie poruszać. I teraz tak, proszę też zwrócić uwagę, że te dwa monitory w pewnym sensie tworzą nam coś w rodzaju panoramy. Nie takiej ciągłej właśnie ze względu na ten schodek tutaj, który powstaje, ale jednak, co powoduje, że przy odzwierciedleniu tego na tablecie, który jest takim węższym prostokątem, nie mamy zachowanych proporcji monitora. To w pracy generalnie nie przeszkadza, ale gdyby ktoś chciał zdecydowanie jednak mieć zachowane idealne odzwierciedlenie proporcji tutaj na tablecie tego, co się dzieje na monitorach, wystarczy kliknąć tutaj wymuś proporcje. Mamy tutaj taką do postawienia fiszkę i wtedy co się stało? No, tablet w tym momencie zostaje przekształcony w taki, powiedzmy, tablet bardziej panoramiczny, czyli część jego pola przestaje być aktywna. I proszę zwrócić uwagę, mamy tutaj proporcje lewego ekranu, prawego ekranu i dolna część tabletu jest w pewnym sensie martwa. I teraz jeżeli popatrzymy się na sam tablet, proszę zwrócić uwagę, piórko jest na samej górze i na ekranie jest na samej górze. Idziemy sobie w dół, dochodzę mniej więcej do połowy tabletu i tu już jest koniec, koniec ekranu. Ta część tutaj ekranu de facto mi nic, nic nie robi. Czyli to jest bez względu na to, gdzie kliknę w tej dolnej części samego tabletu, mam tak jakby ruch na, na dole. To wynika z tego, że na samym tablecie odzwierciedlamy proporcje pomiędzy tymi dwoma monitorami. Nie ma tutaj tej metody jako lepszej, gorszej. Tak naprawdę, czy będziemy pracować pełnym obszarem tabletu, czy tylko i wyłącznie mniejszym, zachowując te proporcje, zależy tylko od tego, jakie mamy preferencje, jeżeli chodzi o pracę z tabletem, więc trzeba spróbować jednego i drugiego. Na pewno jedną z takich rzeczy, którą warto zauważyć, to jest zwiększenie szybkości wykonywanych ruchów w momencie, kiedy pracujemy proporcjami. Ja tak naprawdę nie ruszając dłonią jestem w stanie być yy, dosłownie w całym monitorze, ale no jakby na to nie patrzeć, odbywa się to kosztem precyzji, bo z kolei jeżeli wykorzystam większą powierzchnię tabletu, muszę wykonać większy ruch dłonią, ale to zwiększa z kolei precyzję wykonanych ruchów. Wszystko zależy od tego, z jaką aplikacją, nad jakim materiałem będziemy w danym momencie pracować.
Co jeszcze możemy tutaj zrobić? Możemy zdefiniować sobie w pewnym momencie pracę tylko z jednym monitorem, na przykład monitor jeden. Co to oznacza? To oznacza to, że tym kursorem nie jestem w stanie wjechać na monitor drugi. Ktoś powie, no ale dlaczego nie? No bo na przykład mogę mieć pracę z taką aplikacją, gdzie na jednym monitorze mam narzędzia, czyli na przykład tutaj, a na prawym jest tylko podgląd pracy i tam w zasadzie kursor nie musi w ogóle bywać. Zwiększa mi tutaj to szybkość pracy, precyzję, jeżeli chodzi o klikalność. To jest kwestia oczywiście skonfigurowania sobie też odpowiedniej aplikacji. I te, w ten sposób pracy może się przydać zarówno przy fotografii, jak i, jak i przy filmie. Oczywiście wszystko zależy od tego, czy mamy aplikację, która umożliwia właśnie taką pracę dwumonitorową, a każda przyzwoita aplikacja dzisiaj do grafiki, filmu czy fotografii takie możliwości nam daje. Oczywiście mogę się przełączyć na monitor drugi, ale tutaj uwaga, bo może się stać śmieszna rzecz, mianowicie przełączając się na drugi monitor, uniemożliwiłem sobie chwilowo dostęp do monitora, na którym mam to okno edycyjne, czyli krótko rzecz ujmując, nie jestem w stanie nic zrobić. Oczywiście pracując na laptopie nie ma żadnego problemu, bo mogę użyć gładzika w każdej chwili i wyjść z tego monitora drugiego. Ewentualnie można znać klawisze skrótu, które po prostu powodują takie przełączania. To już jest kwestia tego, jak dobrze znamy swój system operacyjny, no ale to akurat niestety może tak być. No i teraz, na co też chciałbym zwrócić uwagę, to ten schodek. Wróćmy do niego, bo ja na nim powiedziałem już na samym początku, a teraz o co tak naprawdę chodzi. Proszę zwrócić uwagę, przechodzę myszką na monitor numer dwa, ten po prawej stronie, i jestem na jego dole i staram się przejść na monitor lewy, ale widzicie, kursor nie przechodzi. A to dlatego, że tutaj ta dolna część tabletu odzwierciedla pustą przestrzeń. To jest ten taki, o teraz pokażę tutaj na tym schemacie, wyszarzenie, tak? Czyli tu nie ma monitora. Czyli tak naprawdę, żeby przejść na monitor, muszę podejść do góry, czyli jakby wejść na ten schodek i przejść na drugi monitor. To nie zawsze coś takiego się pojawia, ale gdybyście to zauważyli, to właśnie jest to kwestia tych proporcji pomiędzy waszymi monitorami, czyli monitorem laptopa a monitorem ekranu. To ewentualnie też może się stać wtedy, kiedy pracujemy na dwóch stacjonarnych monitorach i one mają po prostu różne parametry i, i takie rzeczy się po prostu mogą wydarzyć. Proszę się tym nie stresować, to jest naprawdę rzecz, do której się bardzo szybko można przyzwyczaić i rozpoczynamy wtedy pełną pracę z tabletem. Co jeszcze takiego można wymusić na, na wszystkim? Oczywiście możemy pracować obszar ekranu, to jest to, co tutaj sobie wyznaczaliśmy, ale też mamy obszar tabletu, czyli możemy wykorzystywać w ogóle tylko obszar tabletu. Czyli w pewnym sensie ja mogę wymusić pracę tylko fragmentem tabletu, gdybym nie chciał korzystać z całej powierzchni. Możemy podobnie zrobić, jeżeli chodzi o kwestie ekranowe. Na przykład mamy narzędzia tylko w połowie ekranu, a cała reszta to jest nasza przestrzeń robocza. Jakieś dwa rodzaje podglądów, no różnie z tym może być tak naprawdę. I ja mogę wymusić na je, w ramach jednego ekranu, że na przykład tablet odzwierciedla mi na przykład tylko coś takiego, albo tylko, nie wiem, pół, lewe pół ekranu i wtedy tylko ta przestrzeń pracuje, to jest cały zakres tabletu. Ale y, mogę Ja tutaj może zrobię anulowanie tego wszystkiego. To oczywiście wszystko się wprowadza w trybie, w czasie rzeczywistym, także od razu, jeżeli cokolwiek zaznaczycie, macie odzwierciedlenie tego w pracy piórka, także można się czasami zaskoczyć, że nie jesteśmy w stanie gdzieś ruszyć tabletem. Weźmy sobie obszar i chcemy go rozciągnąć w ogóle na właśnie tak, prawda? Tak naprawdę to pozwala na bardzo głęboką personalizację tabletu, jeżeli chodzi o nasze preferencje. To zawsze będzie związane, może nawet tu już w tej chwili nie z tym, co kto lubi, ale tak naprawdę będzie to związane ze stylem pracy z konkretną aplikacją. I proszę pamiętać o tym, że tego typu ustawienia robimy wręcz pod konkretne programy, w których po prostu dokonujemy edycji. Mam nadzieję, że praca z dwoma monitorami stanie się dla Was standardem, ale też przy okazji właśnie wszystko przebiegać będzie sprawnie, bez żadnych problemów i przede wszystkim praca będzie przebiegała dużo szybciej. Mam nadzieję, że te wszystkie rzeczy, które Wam pokazałem związane z konfiguracją tabletu, są jak najbardziej przydatne i Wasza praca z komputerem podłączonym do drugiego, z komputerem przenośnym podłączonym do drugiego monitora staje się dużo łatwiejsza. Przede wszystkim wykorzystacie możliwości pracy na dwóch ekranach. To, co kiedyś było taką, nazwijmy trochę fanaberią, dzisiaj staje się powoli standardem pracy, więc nie bójmy się drugiego monitora, używajmy do tego tabletu i niech Wasza praca przebiega szybko i sprawnie. Mam nadzieję, że te materiały, które realizujemy, podobają Wam się, w związku z czym prosimy o subskrypcję, lajkowanie, komentowanie. Zadawajcie pytania, będziemy bardzo się cieszyli, że macie z nami kontakt. Postaram się Wam pomóc w każdej kwestii. Dziękuję.